Witam wszystkich w Star Warsowym newsie. Jak widzicie, lecę teraz na świetlnej, spierdzielam przed Zbychem. Wiecie, skoki na świetlną, znacie to. Nie, trzeba je obliczać przed skokiem, nie można wykonywać ich w pobliżu pola grawitacyjnego. Sam lot trwa bardzo długo, dlatego teraz mam czas na Ej, czekajcie, czy na pewno trwa długo? Kurde, przecież to się dało wykonywać na pstryk te skoki, to po kilka razy. Witam wszystkich w Star Warsowym newsie. Dzisiaj znowu łatamy sobie 9. epizod książką Skywalker Odrodzenie, napisano przez Rae Carson. Dzisiaj porozmawiamy o tej scenie, w jaki sposób było to możliwe, że Sokół Millennium co chwilę na pstryk wskakał sobie w nadświetlną, w ogóle w polu grawitacyjnym i co chwilę 3 razy wszyscy ich śledzili, a co się działo? Jak to było możliwe? Co pisze książka? Akcja dzieje się w tym momencie. Na początku nasi bohaterowie się z sobą kłócą, że to nie jest bezpiecznie, ale Poe mówi, mamy paliwo! Zapewne chodzi o hyperpaliwo, z to, które widzieliśmy w Hanie Solo. Poza tym Rose zainstalowała, i nie wiem, czy to dobrze przetłumaczę, zainstalowała kompresory grawitacyjne, byśmy mogli wykonywać te skoki, te szybkie skoki bezpiecznie. Chyba bezpieczniej, sprostował Finn. I tyle. Dobra, więc ten punkt jest załatany. Jeśli chcecie, oczywiście wielkie dzięki za lajki w kolejnym odcinku, <laughs> a tak na serio. Czy to tłumaczy tą lukę, czy nie? Pozwólcie, że teraz lekki walnę nerd talk, później powiem, co o tym sądzę. Dlaczego ludzie mieli ból 4 liter z powodu tego? Ponieważ wyglądało to trochę tak, że coś, co jest bardzo skomplikowane, bardzo zostało spłycone. Ponieważ tego, co mówiłem na samym początku, jakie te trudne były skoki, tutaj dało się wykonywać na pstryk. Trochę tak to wyglądało, że wystarczyło, wiecie, a la blok ekipa w Polonezie tylko z gazu przyłączyć na benzynę, wrzucić dwójeczkę, dać rurę i kurde i tyle. Może tam Wojtas by się trochę wnerwiał, że mu paliwo, że benzynka droga, ale no w sumie teraz nie droga, ale tyle wystarczyło. Dlaczego? Ponieważ wszystko się zaczęło od czwartej części. Pierwszy skok w nadświetlnej widzieliśmy w czwartej części. Był on bardzo skomplikowany. W ogóle ta scena była dramatyczna i to prawie zginęli, zanim skoczyli w nadświetlną. Przecież mogli skoczyć na pstryk. O co ta cała drama, tak? Albo na przykład w piątej części, jeśli ktoś pamięta, ucieczka z Hoth. Problem było tam, że trzeba było się wydostać z pola grawitacyjnego, żeby transportowce właśnie mogły odlecieć w nadświetlną. Ale przecież to mogli to zrobić na pstryk. Co za problem? To właśnie wkurzyło fanów ta scena, że trochę właśnie magia tej podróży kosmicznej została bardzo spłycona, ponieważ trochę w filmie tak to wyglądało, jakby wiecie, była se Rose, nie czekajcie, to nie Rose, to jest Rose, tak. <laughs> Taki żart, że Rose to niby jest Jar Jar sequeli.
Więc była sobie Rose, kupiła sobie lootboxa i z tego lootboxa wypadł jej kompresator grawitacyjny. Zainstalowała to w Sokole Millennium i elo. Tak to wyglądało, trochę to wygląda jak łatanie luki mądrym słowem. Kompresor grawitacyjny i nie ma problemu. Wiecie, to tak jakbym ja na przykład kręcił teraz drugą część Chip Warsów, że spierdzielam przed Zbychem i zamiast poświęcać ileś tam czasu na montowanie filmu, to puściłbym 10-sekundowy film, w którym bym powiedział, że spierdzieliłem przed Zbychem, ponieważ miałem wichajster cyberkoniczny. I tyle. I wszystko wyjaśnione. Dziękuję, dobranoc. Nie dziwię się, że niektórych to ludzi wnerwiło. Jeśli mam się bawić w adwokata diabła, film był szybki. Szybka scena. Ta scena epicko wyglądała. Ta scena wyglądała super. Niezależnie czy miała sens czy nie, wyglądała w kinie super i pasowała do szybkiego tempa filmu. Tak samo nie chcę bardzo na tą Rae Carson najeżdżać, no bo ona nie mogła teraz poświęcać w tej scenie trzech stron, żeby wytłumaczyć, co to są kompresory grawitacyjne i jak to działa. Mimo że samo rozwiązanie jest, jakie jest. Jednak nie dziwi się, że ludzie są wnerwieni dla mnie. Jeśli mamy się dowiedzieć, czy dla mnie ta scena jest załatana, czy nie, nie. Mimo że wyglądała fajnie, trochę za bardzo była spłycona. Kompresory grawitacyjne dla mnie to nie przemawia. Troszeczkę szkoda, że tak wyszło, jak wyszło, ale co zrobić? A jak dla was? Czy ta scena dla was wygląda epicko i nie macie problemu, że nie została wyjaśniona, czy jednak trochę was to boli i tak jak mówiłem wcześniej, no niestety przez tą scenę magia podróży w ogóle w Gwiezdnych Wojnach, tych w kosmosie, skoki na przestrzeń zostały dla was zepsute. Piszcie w komentarzach, głosujcie w kartach w prawym górnym rogu, być może czekajcie, być może odpowiedź znajduje się na tym sztylecie, jak ustawię go od Rey, który dostałem, jak ustawię go w odpowiedniej pozycji, <laughs> może dowiemy się odpowiedzi. A tak na serio, być może w kolejnym odcinku porozmawiamy sobie jeszcze o TIE Fighterach, dlaczego potrafiły ich śledzić w nadświetlnej. Ale to w kolejnym odcinku, dobre. Cebule, trzymajcie się, piszcie co sądzicie, wielkie dzięki za lajki i niech moc będzie z wami.